Co do kurwy nędzy?
Piorun jaki, czy co?
Zawrzeć gęby! Letho z Golety. Dobrze cię widzieć całego i zdrowego.
Zabawne. Drugi raz słyszę dziś to kłamstwo.
To nie kłamstwo. Za żywego dostanę więcej.
Czyli ile?
Tyle, że będę mógł kupić rezydencję w Kowirze i do końca życia leżeć brzuchem do góry.
Sporo. Nie każdy ma okazję poznać swoją cenę.
Większość nie chciałaby jej znać. Co cię właściwie sprowadza? Postanowiłeś ułatwić mi robotę?
Przejeżdżałem niedaleko i postanowiłem wreszcie osobiście zobaczyć słynnego Arnuta Westera.
Schlebiasz mi. Szkoda, że nie będziemy mieli szansy lepiej się poznać.
Wybierasz się dokądś?
Nie, po prostu zaraz cię zabiję.
Chcesz mnie zabić, a nawet mnie nie znasz. Niedobrze. Będę musiał cię ukarać, ale nie zabiję cię. Obetnę ci ręce. Obetnę je wam wszystkim. Jednemu po drugim. Kikuty do końca życia będą wam przypominać, że popełniliście błąd.
Kurwa! Jebał cię pies! Dwóch zdań z człowiekiem nie zdążyłem zamienić!
Sprowokował mnie.
Do ciebie nic nie mamy, ale jeden fałszywy ruch
I co?
i skończysz jak on. Co ty na to?
Idźcie w swoją stronę, ja pójdę w swoją.
Mądry wybór. Odciąć mu łeb i wynosimy się z tej dziury.
Nic mu nie będziecie odcinać. Jeśli potrzebujecie dowodu, weźcie medalion.
Bierzemy głowę. Jesteś sam, a nas trzech.
Nim zdążyłem tu dobiec, Letho z bełtem w piersi położył sześciu. Jak myślisz, ile mi zajmie zabicie was?
Ben, weź medalion. Łeb mógłby zgnić, zanim byśmy go dowieźli. Siodłać konie! Jedziemy!
Zangwebarski jad. Coś tu nie gra.